No tu widzimy taki znak robiący no wrażenie jakiegoś żartu, ale to nie jest żart.
To nie jest żart, to była konieczność. Żart ten byłby wtedy, gdyby nie było tej drogi. Ta droga niestety jest i jeszcze jakiś czas będzie.
No tak.
Ale myślę, że długo ona już nie będzie, dlatego że poprzednie władze gminne w dużej mierze utrudniały cokolwiek, żeby można było tutaj zrobić. No i oczywiście ta droga oficjalnie nie jest drogą, ale jest to pas gminny, który sporadycznie jest tylko wykorzystywany, szczególnie przez grzybiarzy. Niemniej w zapisie miejscowego planu zagospodarowania wójt ówczesny zaznaczył, że drogi tej nie wolno zlikwidować. Miałem do wyboru albo protestować i ciągnąć sprawy przez kilka lat z niewiadomym skutkiem, albo miejscowy plan opracowany dla tego lotniska z wieloma jeszcze innymi momentami bardzo niekorzystnymi wykorzystać, pomimo że był planem no, w pewnym sensie wykoślawionym, gdzie no, trzeba było takie sztuczki robić jak ten znak, żeby można tu było urządzić lądowisko. Bez tego nie dałoby się tutaj wykonywać lotów.
Mhm. Mhm.
Natomiast na dzień dzisiejszy mam już zapewnienia nowej władzy gminnej, nowego wójta, że droga ta będzie zlikwidowana. Mam nadzieję, że to niedługo nastąpi.
Mhm.
No to chodźmy teraz.
Okej.